Witam wszystkich, moi drodzy. Już mamy w sprzedaży Audi Q pięć dwa tysiące szesnasty rok, dwa zero benzyna, sześćdziesiąt osiem tysięcy przebieg. Co jest najważniejsze, samochód jest bezwypadkowy, e, ma, e, cały lakier w oryginale. Można zobaczyć, jakie jest wyposażenie. Mamy Bliss, mamy pamięć siedzeń, elektryczne wszystkie szyby, elektryczna klapa, Bang Olufsen, podgrzewane siedzenie. E, szare wnętrze i szary zewnątrz z panoramicznym dachem prezentuje się naprawdę idealnie. Mamy też kamerę cofania również z asystentem parkowania, e, tempomat, sześćdziesiąt osiem tysięcy przebieg, co jest bardzo ważne, nawigacja, dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewane siedzenia, jeszcze raz się powtórzę. Można zobaczyć, jak on się z tyłu prezentuje bardzo ładnie. Szary samochód jest z szarym, e, wewnętrzem jasnym, no to naprawdę jest elegancko. dwa zero benzyna, quattro, elektryczna klapa. Można zobaczyć, że naprawdę samochód wygląda jak nowy. osiemnaste alusy, dwudziesty drugi czy dwudziesty trzeci rok opon. Można zobaczyć, że naprawdę samochód wygląda jak nowy. Wszystkie szy-, szyby są oryginalne. W maksymalnym, jeszcze raz powtórzę, wyposażeniu. Można zobaczyć, że jeszcze szyba jest akustik, co jest też bardzo ważne. Zapraszam wszystkich do konta-, do kontaktu. Cena jest też bardzo atrakcyjna na ten samochód.